Witajcie. Jaką miarą odmierzacie, taką i wam odmierzam. No właśnie, chcę wam przypomnieć te słowa, bo zwłaszcza w dzisiejszym świecie łatwo jest żyć w przekonaniu, że mamy prawo oceniać drugiego człowieka tylko dlatego, że jest społecznie od nas niżej, że mniej zarabia, że jest mniej popularny w sieci. A tak naprawdę nasze wywyższanie się nad innych, wyśmiewanie, wyszydzanie, choć nie znamy tej osoby, na którą wylewamy pomyje, jest oznaką naszej słabości, a nie siły i naszego tak naprawdę umniejszenia, a nie wyższości. Bo siłą prawdziwą jest mówić dobrze o wszystkich, nie tylko o tych, którzy nam dobrze czynią i którzy nam wyświadczają dobre słowa, ale także i o tych, którzy tego nie robią. Bo czy grzesznicy nie miłują tych, którzy ich także miłują? Jak pyta nas Chrystus. No właśnie, jedynym sprawiedliwym, naprawdę sprawiedliwym, naprawdę pozbawionym grzechu, który ma rzeczywiste prawo nas osądzać, jest Bóg. Ale my chyba o tym zapominamy i z łatwością szyderczo oceniamy drugiego, nie patrząc na własne wady. Pomyśl o tym, bo masz jeszcze szansę to zmienić. Dlatego dziś Bóg ci o tym przypomina, abyś tej wskazówki nie przegapił.